Witam wszystkich, z tej strony Pilarz Amator. Dzisiaj kolejny odcinek z zapowiedziami, ale uważam, że warto obejrzeć go do końca, ponieważ będzie kilka przydatnych informacji. Wiem, że ostatnio trochę dużo tych zapowiedzi, a mało konkretnych treści, ale tak jak już nieraz wspominałem, chcę, żeby wszystko na moim kanale miało ręce i nogi i nie chcę Was zaskakiwać niespodziankami, na przykład jeśli będę prezentował nową chińską pilarkę nie z oryginalną prowadnicą, tylko z prowadnicą Baribala, którą macie okazję teraz zobaczyć na zdjęciu. No więc uznałem, że będzie potrzebny jeszcze jeden krótki odcinek z zapowiedzią najbliższego odcinka i z małym wyjaśnieniem. Tak jak widzicie na zdjęciu, są tutaj prowadnice Baribala. O, i łańcuch. Nie mogę się doczekać tego testu. Dlaczego postanowiłem nagrać ten odcinek? Ponieważ jest parę ciekawostek związanych z tą marką. To jest polska marka, nie wiadomo gdzie się odbywa produkcja, trudno to stwierdzić. Na stronie marki jest to tak opisane, jakby to oni wytwarzali. No wiadomo, że prawdopodobnie zamawiają w Chinach. Tego nikt się tak naprawdę nie dowie. Natomiast byłem mile zaskoczony jakością tych prowadnic, jeśli chodzi o użycie amatorskie, bo powiedzmy sobie szczerze, profesjonalistów mało co jest w stanie zadowolić. Profesjonalista pracujący 8-10 godzin dziennie w lesie pilarką wyrabia takie ilości drewna, jakie czasami amator przez rok nie jest w stanie wyrobić. Więc dla nich podstawowe modele markowych prowadnic jak Oregon to też jest szmelc. To też trzeba uczciwie powiedzieć, że dla takiego profesjonalisty, który wyrabia bardzo duże ilości drewna, to uznanie mają tylko kute prowadnice, które są bardzo drogie. Taka średniej długości prowadnica potrafi kosztować ponad 300 zł. No ale one mają zadowalającą trwałość dla profesjonalistów. Natomiast podstawowy taki model Oregona laminowany to jest dla nich szmelc, bo oni są w stanie zajechać taką prowadnicę bardzo szybko. Natomiast dla amatora, podstawowy model Oregona to może służyć praktycznie <laughs> przez całe życie pilarki albo całe życie nawet pilarza, w zależności jak dużo tego drewna tnie rocznie. No wszystko zależy od przerobu. No nie ukrywajmy, że amator amatorowi nierówny. Jeśli ktoś mieszka blisko lasu, ma duży dom i opala go wyłącznie drewnem i ma na tyle dużo czasu, że może sobie co roku robić samowyrób, no to taka osoba może mieć spore przeroby drewna. Nadal to jest amator, jednak ma spore przeroby drewna.
Jeśli ktoś ma fragment prywatnego lasu, nie wiem, 2-3 hektary albo hektar i musi dbać regularnie o ten las, to też będzie miał dość spore przeroby. Jeśli ktoś używa pilarki do przycinania gałęzi w małym przydomowym sadzie, do wycięcia jakiejś samosiejki albo jakiegoś chorego drzewka, albo pocięcia 5 metrów drewna do kominka, no to taki amator będzie miał problem spalić przez rok nawet 5 litrów paliwa. Ale wracając do tematu. Ja jestem zwolennikiem stosowania markowych prowadnic i łańcuchów w chińskich pilarkach, bo wtedy możemy maksymalnie wykorzystać ich potencjał. Pilarka ma nam de facto zapewnić napęd łańcucha, natomiast łańcuch jest na pierwszej linii frontu, to od niego zależy wydajność i czystość cięcia. Nieraz się spotkałem z opiniami na różnych forach, gdzie była omawiana tematyka chińskich pilarek, że chiński łańcuch praktycznie można od razu wyrzucić do kosza, ewentualnie zostawić do przycinania jakichś krzaków czy generalnie drzewek o małej średnicy. Natomiast żeby nacieszyć się pilarką, to od razu powinno się założyć dobry markowy łańcuch. Ja się z tym zgadzam. Natomiast jednocześnie było opinie, że prowadnica trochę posłuży, tak? Ponieważ no, prowadnica ma, że tak powiem, zapewnić prowadzenie łańcuchowi, więc przez jakiś czas pełni swoje zadanie. No i tutaj można się zdziwić. Jest to po części prawda, bo faktycznie jeśli ktoś wyrabia 5-10 metrów drewna rocznie, to ta chińska prowadnica mu trochę czasu posłuży. Natomiast na przykładzie liderka, którego tutaj widzicie na zdjęciu, miałem okazję się przekonać, że niektóre oryginalne chińskie prowadnice są zrobione dosłownie z plasteliny, ale to dosłownie z plasteliny. Dlatego postanowiłem zakupić Baribala, żeby przetestować go na liderku, kiedy będę szykował recenzję dla Was. I przy okazji łańcuch Baribala. I teraz takie małe wyjaśnienie, dlaczego Baribal? No w końcu to też chińszczyzna. Tak jak powiedziałem wcześniej, ja jestem zwolennikiem używania markowych prowadnic i łańcuchów w chińskich pilarkach. Jednak każdy człowiek ma tą tendencję, że jeśli może coś o zadowalającej jakości kupić taniej, a nie używa sprzętu bardzo często, no to chce zaoszczędzić, więc ja jako tester czuję się zobowiązany do sprawdzenia niektórych tańszych produktów. Mój pierwszy łańcuch i prowadnicę Baribala kupiłem 3 lata temu. Było to spowodowane zakupem faworyta z 45-centymetrową prowadnicą Oregona. No i stwierdziłem, że takiej długiej nie potrzebuję. Szkoda mi było tego łańcucha tępić na drewnie pobudowlanym.
Stwierdziłem, że przyda mi się do innych pilarek i ta prowadnica, i ten łańcuch. Natomiast do testowania faworyta zamówiłem sobie właśnie 33 cm, o, tutaj zaznaczam 33 cm prowadnicę Baribala na próbę. Na próbę chciałem zobaczyć, co to jest warte, jak długo wytrzyma, jak szybko się wyżłobi. No i też zamówiłem łańcuch Baribala i oprócz tego sporo innych łańcuchów, m.in. Maja, Trilling, Stila, Coxa, Oregona. I miałem zamiar przeprowadzić na własne, prywatne potrzeby dość szeroko zakrojone testy. Trochę mi to nie wyszło z powodów niezależnych ode mnie, po prostu moja praca zarobkowa tak mnie pochłonęła, że prace porządkowe, które miałem wykonać na działce ojca, po prostu zostały odsunięte długo w czasie, więc nie miałem okazji przetestować tych wszystkich łańcuchów. Jednak fakt faktem, że na tej prowadnicy wypaliłem grubo ponad 20 litrów paliwa i jak widać, prowadnica jest w stanie idealnym. Ma 3 lata. No 3 lata tutaj są nieistotne, ponieważ liczy się ilość przerobionego drewna, ilość przepalonego paliwa pilarką. No 22 litry, wiem, że to jest malutko i prowadnica de facto nie powinna mieć jakichś wyraźnych uszczerbków na zdrowiu, ale jak później pokażę Wam na przykładzie liderka, no jednak nie jest to takie oczywiste. No więc ten Baribal tutaj zakreślony ma 3 lata i ponad 20 litrów paliwa za sobą i tylko ma wyszczerbioną farbę w niektórych miejscach. De facto nie widać na nim śladów zużycia, nie widać śladów tutaj wyżłobień. Trzyma się w doskonałej formie. Dlatego, będąc zmuszony wymienić prowadnicę w liderku, postanowiłem zamówić Baribala, żeby sprawdzić, czy Baribal pod łańcuchy Pico jest tak samo solidny jak Baribal na podziałkę łańcucha 0,325, bo to jest 1,5 mm 0,325. I teraz kwestia łańcuchów. To jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ te 3 lata temu, o, w takim pudełeczku mam łańcuch Pico, półdłuto Baribala w tej chwili, ale do czego zmierzam? 3 lata temu zamówiłem łańcuch Baribala, jednak pomylili się i przysłali mi łańcuch nie na prowadnicę 33 cm, tylko na prowadnicę 38 cm. Dlatego nie miałem możliwości sprawdzenia, przetestowania tego łańcucha. Kiedy szukałem informacji w internecie, znalazłem na forum dla pilarzy fatalne informacje. Tutaj na forum pilarz.org możemy przeczytać, że Łańcuch to jest totalna chińszczyzna, natomiast ja mam pewien problem z tymi opiniami. Oczywiście ja nie bronię łańcuchów Baribala, ponieważ przyznaję szczerze, że jeszcze nie miałem okazji żadnego z nich przetestować. Tego, który u mnie leży od 3 lat z powodu, że był przysłany nie na tą długość prowadnicy, którą miałem, a chwilowo nie miałem żadnej pilarki na prowadnicy 38, żeby na innej maszynie przetestować go. Natomiast łańcuch Pico parę dni temu do mnie przyjechał, więc dopiero będę miał okazję go przetestować. No ale wracając do tematu. Ja pamiętam, jak kiedyś szukałem informacji w internecie na temat tych łańcuchów. I było takie bardzo duże forum dla pilarzy, na którym też miałem konto. I ja mam dość dobrą pamięć. I te opinie, które tutaj czytam, mam wrażenie, że są przepisane z tamtego forum. Dosłownie toczka w toczkę. I z czym mam problem? Tamte opinie były z 2015 roku. Ostatnio szukałem tego forum, nie mogłem go znaleźć. Prawdopodobnie nikt nie opłacał serwerów i forum wygasło. No i szkoda, naprawdę szkoda, bo to było niezależne forum pilarzy, tam można było przeczytać bardzo dużo wartościowych opinii bardzo doświadczonych pilarzy. Natomiast to forum Pilarz.org jest utrzymywane przez prywatnego przedsiębiorcę, więc opinie tutaj mogą być trochę bardziej stronnicze niż tam. Nie chcę podważać wiarygodności tego forum, natomiast czytając te teksty tutaj, mam wrażenie, że to są przepisane informacje, które ja czytałem we wpisach z 2015 roku. I jaki dowód na to mogę pokazać? Proszę, tutaj jest wpis pewnego pana. Mam Baribala, zarówno prowadnicę, jak i łańcuch. Powiem, nigdy więcej. Łańcuch po około 5 zbiornikach wyciągnął się maksymalnie. Korekta o 2 ogniwa. Ostrzenie co pół zbiornika. No, to są typowe informacje jak dla chińskiego łańcucha, ale prodarzenie łańcucha nie posiada jakiegokolwiek rodowania do utworzenia filmu olejowego. No więc to są informacje, które czytałem na tamtym forum i to były wpisy z 2015 roku. A jak mogę to udowodnić? Już Wam pokazuję. Ten łańcuch tutaj na dole to jest Baribal, który kupiłem 3 lata temu. Widać na ogniwach, że nie ma tutaj znaczka firmowego Baribala. No ale właśnie takie łańcuchy przychodziły, kiedy się zamawiało łańcuch Baribala. Prawdopodobnie jest to oznaczenie firmy, w której został wyprodukowany. Ja nie twierdzę, że ten łańcuch jest dobry, ani też nie twierdzę, że jest zły, ponieważ jeszcze go nie przetestowałem. Dopiero teraz będę miał okazję go przetestować na prowadnicy 38 cm. Jednak chciałem zwrócić uwagę, że proszę, mamy otwory w ogniwach prowadzących na olej.
We wpisie, który Wam przytoczyłem, jasno jest napisane, że łańcuch nie posiada jakiegokolwiek rodowania do utworzenia filmu olejowego. No więc są to dużo starsze opinie, prawdopodobnie dotyczące łańcuchów Baribala sprzedawanych 5-6 lat temu. Natomiast dlaczego tak nie mogę się doczekać testów? Ponieważ widać, że Baribal cały czas w jakiś sposób stara się polepszać te swoje produkty. Na pewno je polepszył w sposób wizualny, a czy polepszył je w sposób jakościowy, to się dopiero okaże. I proszę bardzo. Do góry mamy łańcuch Pico Baribala, który przyszedł do mnie parę dni temu. I jak łatwo, dlaczego tutaj jest łańcuch Stihla? To jest też łańcuch Pico, ponieważ możemy zobaczyć, z kogo zżynają albo na kim się wzorują. Proszę zobaczyć tutaj otworek i te wgłębienia na lepsze utrzymanie oleju na ogniwach prowadzących. A tutaj mamy oryginalny łańcuch Stihla, też Pico, półdłuto. Też, no on już akurat trochę pociął, niedużo, ale troszeczkę i też mamy otworek, wgłębienia, no i tu jeszcze jest takie podłużne wyżłobienie dodatkowo, no tutaj już na Baribalu tego nie ma, ale i kolorystycznie, jeśli chodzi o specyfikę wgłębień w ogniwach prowadzących, ewidentnie widać, na kim wzoruje się Baribal albo firma, której zleca wykonanie swoich łańcuchów. Do tego widać, że bardzo dbają o stworzenie wizerunku marki, ponieważ ogniwa wizualnie wyglądają no kozacko, można powiedzieć. Nie wiem, czy to jest malowanie, czy grawerowanie, to już tak dokładnie nie widać, ale generalnie widać, że jest znaczek Baribala. Więc różnica między łańcuchem sprzed 3 lat a obecnie zamówionym wzrokowo jest bardzo duża. Pytanie, czy to jest tylko dbanie o wizerunek, czy jakość też będzie dużo wyższa. No jeśli ktoś próbowałby zasugerować, że to jest jednak inna podziałka łańcucha, no to chciałbym zwrócić uwagę, że zamawiając łańcuch Pico były też zdjęcia poglądowe na łańcuchy 0,325 i wyglądają one dokładnie tak samo jak łańcuch Pico. Czyli w tej chwili, gdyby ktoś zamówił ze świeżych dostaw łańcuch Baribala 1,5 mm 0,325, to będzie on wyglądał dokładnie tak samo jak tutaj do góry ten łańcuch Pico 1.3. I teraz do czego zmierzam? Zamawiając ten łańcuch, zamówiłem też prowadnicę 38 cm na podziałkę 0,325, 1,5 mm, ponieważ na tej prowadnicy będę docierał te chińskie pilarki nowe, które zakupiłem na potrzeby kanału. A dlaczego tak? No więc, jak już wspominałem wcześniej, planuję zrobić dość miarodajne i powtarzalne testy wydajności.
I żeby można było wiarygodnie porównać pilarki, test musi być wykonany najlepiej na tej samej prowadnicy, tym samym łańcuchu. Ale tym problemem zajmę się później. Natomiast chciałbym również wykonać test wydajności pilarki na oryginalnie załączonych akcesoriach tnących. W tym momencie, jeśli będę docierał pilarkę, aha, no i taka ważna kwestia. Pomiaru wydajności chciałbym dokonać już na dotartej maszynie. Wiadomo, że jeżeli chcemy sprawdzić, jak szybko maszyna tnie, no to musimy ją katować na maksymalnych obrotach i wolałbym tego nie robić na docieranej maszynie. Chociaż akurat uważam, że maksymalne obroty na docieraniu wcale nie szkodzą tak bardzo, jak większość osób uważa, ale kluczową kwestią jest czas, przez który trzymamy maszynę na pełnych obrotach. Jeżeli to jest krótkotrwałe, chwilowe wejście na obroty, to nawet jest wskazane na docieraniu, ale to jest moja prywatna opinia. No więc chciałbym przeprowadzić te testy wydajności już na dotartych maszynach, żeby były jak najbardziej wiarygodne. Jeżeli będę docierał maszynę na oryginalnej prowadnicy, oryginalnym łańcuchu, no to nie da się ukryć, że łańcuch się trochę zużyje. Ja chciałbym sprawdzić, jaką wydajnością dysponują maszyny na oryginalnie dołączonych łańcuchach, tak jak są sprzedawane. Dlatego będę je docierał na oddzielnej prowadnicy, oddzielnym łańcuchu. Jak już maszyna będzie dotarta, to wtedy będzie robiony test wydajności. Dlatego na potrzeby docierania zakupiłem właśnie Baribala 38 cm. No i przy okazji sprawdzimy go, czy ta firma nadal trzyma taką jakość. No oczywiście cały czas zaznaczam, w lesie prawdopodobnie te prowadnice by się nie sprawdziły przy tej ilości przerobu, co tam mają pilarze. Natomiast w warunkach amatorskich na razie jestem bardzo zadowolony. A że oryginalne chińskie prowadnice dołączane do pilarek potrafią być gorszej jakości niż ten niedrogi BARIBAL, to przekonałem się na liderku. Tutaj tak mocno nie widać, ponieważ już pilnikiem zrodowałem tą prowadnicę. Jednak po ostatniej pracy w lesie byłem w szoku, jak mocno ta prowadnica się wyżłobiła, jakie tu się zawijasy zrobiły ze stali, które musiałem spiłować pilnikiem. A ta prowadnica ma za sobą 11 litrów. Fakt faktem, że 11 litrów paliwa na małym liderku to są 44 zbiorniki. Tak, no mały liderek ma tam ledwie 260 cm sześciennych pojemność zbiornika paliwa, a trzeba zdać sobie sprawę, że on nigdy do zera nie wyciągnie, więc na jednym litrze są 4 zbiorniki. O, tutaj na tym zdjęciu widać trochę lepiej, ale mówię, to jest i tak obraz już zniwelowany przez to, że zrodowałem pilnikiem tą prowadnicę. Natomiast byłem w szoku, Że o ile jeszcze wycinałem krzaki i samosiejki, to nie było widać tak mocno zużycia. Natomiast po pracy w lesie, gdzie wypaliłem 6,5 litra przy bardzo intensywnej pracy, no tutaj aż byłem w szoku, jak ściągałem prowadnicę, że do tego stopnia dostała w kość. Mało tego, aha, jeszcze ktoś może mi zarzucić, że dlaczego zmieniam, no bo po zrodowaniu wystarczy ją obrócić i dalej eksploatować. No problem pojawił się tu. Wszystko dokładniej omówię, jak będę robił recenzję tego liderka, ale w miejscach natarcia, gdzie łańcuch wchodzi w prowadnicę, ona starła się tak mocno, o tutaj, próbowałem to ująć, nie widać tak dokładnie, ale w miejscach natarcia blacha jest dosłownie trochę grubsza niż papier. I mam podejrzenie, że to jest jeden z powodów, że ta pilarka ma problem z gubieniem łańcucha. Przez całą moją karierę, przez 20 lat ani razu nie spadł mi łańcuch, a na tym liderku spadł mi już 3 razy. I mam podejrzenie, że to jest problem tego modelu. Natomiast nie wiem, czy to jest problem pilarki czy prowadnicy, więc się przekonamy. Po zmianie prowadnicy na Baribala zobaczymy, czy problem będzie dalej występował, czy się uspokoi. O, tutaj mały dowodzik, tu jest liderek. I najbliższy odcinek to będzie recenzja liderka. Wypaliłem na nim 11 litrów paliwa, więc myślę, że już można jakieś wstępne opinie powiedzieć. Jeśli ktoś uważa, że 11 litrów paliwa to jest mało, no to chciałbym Wam coś pokazać. 2/3 tego drewna zostało pozyskane tym liderkiem ze zdjęcia i zużyłem przy tym 6,5 litra paliwa.
Tak.
Puszczę jeszcze raz. 6,5 litra paliwa to jest 26 zbiorników przy tym małym liderku.
Połowa podwórka zawalona drzewem.
I to wystarczyło, żeby 2/3 tego drewna wypracować. Szczerze mówiąc, chciałem podczas tej pracy sprawdzić, ile wytrzyma liderek i chciałbym całą tą pracę wykonać liderkiem. Niestety spłatał mi niezłego psikusa i musiałem kończyć pracę faworytem, ale dojdziemy do tego podczas recenzji. Tu jest dowód, że asortyment podczas wykonywania tej pracy nie był tylko drobny, nie była to tylko gałęziówka, ale był też grubszy asortyment. Tu się proszę nie sugerować. Tak jak powiedziałem, faworytem musiałem kończyć pracę. Natomiast na tym konkretnym stosie tutaj do tego poziomu to wszystko było liderkiem pozyskiwane.
O, tu można sobie zobaczyć, że połowa asortymentu to jest tak zwana gałęziówka, a druga połowa asortymentu to jest już dość grube drewno. Więc myślę, że można już parę słów powiedzieć na temat tej pilarki po przerobieniu takiej ilości drewna. Oczywiście zaznaczam, 2/3 tego stosu to jest lider. No więc wracając do naszego głównego tematu, odebrałem już naprawione łańcuchy. Ten łańcuch Stihla tutaj, co widać na zdjęciu, też pracował na liderku, ale niestety nie zdążył sobie zbyt długo popracować. Spadł i dostał takiego strzała, że trzeba było wymienić. Mówiąc, że dostał strzała, mam na myśli to, że podczas spadnięcia łańcuch dość brutalnie styka się z kołem zębatym i dochodzi do uszkodzeń ogniw prowadzących. Tu czasami są tak uszkodzone, że trzeba pilnikiem je spiłować, żeby weszły w prowadnicę, a czasami nawet wymienić i w tym przypadku musiałem aż 5 ogniw łańcucha wymienić, znaczy dać do wymiany. Łańcuchy już wróciły z serwisu, do tego doszedł nowy BARIBAL, więc mogę już spokojnie przygotowywać recenzję liderka dla Was, ponieważ mam już wszystkie łańcuchy, mam nową prowadnicę do niego, więc można śmiało kręcić odcinek. No bo w końcu co to za recenzja bez cięcia, prawda? <laughs> Dlatego dopóki nie miałem łańcuchów, to nie robiłem tej recenzji, choć jest o czym mówić i o czym nagrywać. Tego Baribala, który u mnie leży od 3 lat, przetestujemy podczas docierania pilarki, którą wybierzecie w moim ostatnim filmie. Mam nadzieję, że jeszcze parę osób tam zagłosuje, ponieważ w tej chwili jest impas. Praktycznie jest 1 do 1 i nie ma przewagi ani żaden olej, ani żadna pilarka, więc mam nadzieję, że jeszcze parę osób zagłosuje, bo jak nie, to będę musiał sam wybrać. No i taka ciekawostka tutaj. Dowód na to, że nie tylko chińskie maszyny będą u mnie testowane, a jeżeli nawet chińskie, to bardzo ciekawe egzemplarze. Czarna prowadnica Oregona należy do maszyny, która jest czarnym koniem wśród wszystkich pilarek, które w tej chwili posiadam. Jest to maszyna najprawdopodobniej wyprodukowana w Chinach, zamówiona przez pewną markę. Na razie nie będę zdradzał, co to za marka. Powiem tylko, że jest to maszyna już zupełnie w innej klasie jakości wykonana. Nieskromnie mogę powiedzieć, że po wstępnych testach wygląda na to, że ta maszyna po prostu wciąga nosem wszystkie chińskie pilarki, które posiadam. Co prawda chwilowo jest niedysponowana, ponieważ miałem pecha i zerwała mi się linka gazu, I taka ciekawostka, dzwoniłem do centrali, bo chciałem zamówić. Nie chciałem im wysyłać pilarki w ramach gwarancji, chociaż nadal jest na gwarancji, ponieważ no, cięgno gazu sobie wymienię sam, to są tak niewielkie koszty, że kurier będzie mnie drożej kosztował. No ale okazało się, że nawet nie mają na stanie tych cięgien, ponieważ to się w ogóle nie psuje i nikt tego nie zamawia i oni nawet nie wiedzą, ile to kosztuje, muszą dopiero zamówić u producenta. Czyli z tego wynika, że miałem po prostu pecha. Po rozebraniu rączki było ewidentnie widać, że tam prawdopodobnie w fabryce było przyszczypnięte podczas montażu i ta linka się trzymała tam na to wyglądało, że na jednym druciku to się trzymało i pękło po prostu w pewnym momencie. Miałem pecha, więc chwilowo ta maszyna jest niedysponowana, ale wierzcie mi, że recenzja tej maszyny będzie naprawdę emocjonująca, ponieważ jeżeli to jest produkowane w Chinach, to jest już zupełnie inna klasa jakościowa. I teraz pytanie do Was. Czy ktoś z Was w ogóle rozpozna, co to jest za marka? Zdradzę Wam tylko, że w tym kółeczku jest właśnie ten czarny konik, do którego należy ta czarna prowadnica Oregona. Mogę Wam jeszcze jedno zdjęcie pokazać dla podpowiedzi. Proszę. Nie będę przybliżał. Domyślcie się sami. No, kto się trochę zna na pilarkach, to wie, że tu stoi Makita, tu stoi Faworyt. A co to jest? Co to jest? Jest to naprawdę świetna maszyna. No oczywiście jak każda maszyna ma swoje wady i zalety, ale komfort pracy nią, a innymi Chinkami to jest dzień a noc. No i jeszcze na koniec takie małe pytanie do Was. Pokażę Wam pewne zdjęcie. To jest prowizorycznie wykonany piec kominowy z dostępnych materiałów pod ręką, za pomocą którego można w sposób niemal bezdymny palić gałęzie, liście i de facto surowiec drzewny, którego chcemy się pozbyć. Jak wiemy, dzisiaj jest ten problem, bo sąsiedzi czasami zgłaszają, policja przyjeżdża, niby już nie wolno palić na własnych działkach. Kiedyś można było wypalać w sezonie jesienno-wiosennym liście, w tej chwili nie można. Natomiast jeśli ktoś ma większą działkę gdzieś i chce spalić trochę pościnanych krzaków i gałęzi, to jeżeli zrobi sobie taką konstrukcję, nieważne czy to z cegieł, z siporeksu, z czegokolwiek, co ma pod ręką, to można palić w sposób niemal bezdymny. Po rozpaleniu tam wytwarza się taka temperatura i taki ciąg, że po prostu praktycznie nie ma dymu. Wszystko spala się błyskawicznie, ale nie wiem, czy takie tematy Was w ogóle interesują, czy to poruszyć, czy nagrać jakiś filmik, jak można sobie z dowolnego surowca, nawet z bloczków betonowych złożyć taki piecyk, spalić na działce, co się ma do spalenia, a później rozebrać i po sprawie. Jeżeli jesteście tym też zainteresowani, to dajcie znać w komentarzach.
Myślę, że w tym odcinku to wszystko. Następny odcinek to już będą konkrety, to już będzie recenzja liderka, więc subskrybujcie i oczekujcie następnego odcinka. Pozdrawiam, cześć.
Kurwa! Nacisnęło! Uciekaj! Nacisnęło! Kurwa mać! Mówiłem ci uciekaj, kurwa. Zajebał.